Ja podam może teraz taką praktyczną uwagę. Mówiłem Państwu o tym, że jak się pojawi ta czarna plamka i wzrok zaczyna nam szwankować, czyli MSD, czyli odwarstwianie się mokre siatkówki, czy plamki żółtej, to najlepiej stosować jaskółcze ziele, tu Państwo widzicie. Teraz w zimie to trzeba je trzymać w lodówce, w zamrażarce, czyli po prostu latem sobie zbieramy, a tak naprawdę do sierpnia, września jeszcze można znaleźć to na polach. Wkładamy do małych woreczków i zamrażamy sobie te porcje, bo to jest najlepszy sposób przechowywania. Potem bierzemy zwykły moździerz, nie wiem, to widać chyba,
Tak, widać, widać.
miażdżymy to tak mocno, żeby z tego się zrobiła papka i jak tą papkę, bo ona w zimie może być trochę za sucha już, bierzemy zwykłą herbatę taką czarną i łyżeczkę wlewamy, żeby się ta papka zrobiła taka bardziej wodnista. Czekamy z 20 minut, aż nastąpi dyfuzja i część przejdzie do tej papki. Dzielimy to sobie na dwie części i kładziemy, to znaczy najlepiej mieć kochankę, żonę lub kogoś innego. My leżymy sobie, jak Pan Bóg przykazał, brzuchem do góry, a na oczy kładą nam tą papkę. To jest zwykła dyfuzja. Organizm nasz ma to do siebie, że jeżeli po jednej stronie błony komórkowej znajduje się coś o dużym stężeniu, to on wysyła wodę, żeby to rozpuścić. I w ten sposób z wodą idą kationy, bo każdy kation w wodzie ulega hydratacji. I w ten sposób ta plamka się zmniejsza. Ja to pokazywałem na swoich badaniach już raz, mogę jeszcze kiedyś do tego wrócić, ale efekt jest taki, że po stosowaniu przez 3-4 miesiące to mi wszystko zniknęło. I widać wyraźnie, że ten skok tam rozwarstwienia zmalał praktycznie do mało oznaczalnej części i robione to było przez tak zwanego licencjonowanego optyka na dobrym sprzęcie, chyba Toshiba, czy jakimś tam innym japońskim, który ultradźwiękami badał mi wielkość odchylenia czy rozerwania tej błony. To się da leczyć kosztem godzinnego spaceru na łące, bo jaskółcze ziele można dostać za darmo, a nie żadne 10 tysięcy złotych za zastrzyk, które wstrzykują do oka i po roku, dwóch najdalej oko jest ślepe. To tak się nie leczy. Proszę Państwa, niektóre stare sposoby, znane od, nie wiem, 1000 lat, są naprawdę skuteczne. Problem polega na tym tylko, że rolnicy sypią ten Roundup i te wszystkie inne świństwa, niszczą coś, co się nazywa zielskiem, czyli niszczą zioła i coraz trudniej je znaleźć.
Jaskółcze ziele można zbierać tak powiedzmy od końca kwietnia, maja, początków maja, w zależności od temperatury, jaka w danym roku panuje, aż do września. I dwa razy, znaczy na początku, jak stan jest ostry, to dwa razy dziennie to robimy. Rano i wieczorem. Na oba. Natomiast jak już się poprawi, ta plamka zniknie, to żeby utrzymać stan, robimy to co drugi, co trzeci dzień. Kładziemy sobie na oko, spokojnie leżymy te co najmniej 45 minut. Jak ktoś jest bardziej wytrzymały, to może leżeć nawet godzinę sobie, patrząc w sufit i samo ustępuje. Nic nie trzeba robić. Pilnować trzeba tylko, żeby ciśnienie nie skakało tam do 200, bo to w ten czas pogorszy sytuację. Ale mówię jeszcze raz, to Państwo możecie sami robić, nigdzie nie chodząc. I moją ideą fix jest taka, żeby większość porad czy pomocy ludzie sobie sami mogli zrobić. Do tego nie potrzeba specjalisty. Trzeba tylko trochę wiedzy i pamięci, żeby wiedzieć, co robić. To jest tak jak z tym węglem, który mówię na wszystkie choroby tak zwane wirusowe, czyli grypy, paragrypy, retrowirusy, RSV i tak dalej, to wystarczy wziąć węgiel. Ja to powtarzam może do znudzenia, ale mam takie przykłady, że dzwoni mi ktoś w niedzielę wieczorem, że ma 40 stopni od piątku. Ja mówię, a węgiel pan wziął? Oj, zapomniałem. No bo ludzi trzeba systematycznie im to przypominać. On wiedział o węglu, ma bardzo dobry, bo sam mi przynosił ten węgiel zmielony, cały słoik, tylko jak sam zachorował, to zapomniał sobie go wziąć. Trzeba wytworzyć sobie łańcuch. Skutek, przyczyna, skutek, przyczyna. I automatycznie takie rzeczy robić. Nie czekać, aż rozwinie się choroba i toksyny wejdą do środka naszego organizmu i zaczynają truć wszystkie miejsca. Proszę o tym pamiętać, bo nie da się utrzymać dobrego stanu zdrowia, jak się będzie, że tak powiem, ciągle reklamom wierzyło.